Cześć, ja jestem Sarge i witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Dishonored dwa. No i dzisiaj rozpoczynamy już misję piątą. Musimy dostać się tutaj do cesarskiego konserwatorium i ostatecznie wyeliminować Briannę Ashworth. No ale zanim to zrobimy, to oczywiście jeszcze sporo drogi z pewnością przed nami. Opcjonalnie jeszcze mamy dowiedzieć się, co wie wicerewident Bern. I z tego co widzę, to tutaj mamy jakąś informację sobie zdobyć, więc zobaczymy. To już ostrożnie. Wprawdzie widzę, że to są cywile, ale też nie wiadomo, jak zareagują na moją obecność. Ogrody Cyrii. Co my tutaj mamy? Już na starcie widzę parę rzeczy do zabrania. Ale szczerze mówiąc, bardzo chętnie bym się dostał na tą łódź właśnie i zobaczył, co tutaj ciekawego być może znajdziemy. Dobra, faktycznie coś tu jest. Mamy artykuł w gazecie. Drut miedziany, łuski skalara, więc trochę monet zdobędziemy. A tutaj tylko jedzenie, okej.
Stopami. Dlaczego nikt mnie nie wysłucha?
Ależ chce mi się jeść.
I teraz tak, spadajmy stąd. Kolejna sprawa, jak sobie wcześniej patrzyłem, to tutaj pełno mamy różnych run i kościanych amuletów do zdobycia. Chociaż zwróciłem sobie wcześniej uwagę, że tu jest jedna runa po lewej stronie najbardziej, więc właśnie od lewej bym zaczął. Oznaczmy ją sobie w ogóle. Wysłuchajmy też tego, co ma serce do powiedzenia.
Wypchnięto cię w okrutny świat. Nie masz nikogo poza kilkoma sojusznikami.
Mówiłem jej nie raz, nie dwa i nie tysiąc, że nie moim zadaniem jest
W sumie to jeszcze tam bym zerknął, chociaż czekajcie. Klucz elektryczny mamy, ale już mam maksymalną ilość. To więc nie potrzebuję.
Wielu ludzi próbuje teraz uciec z Karnaki.
Tam mamy strażnika. On jest w ogóle przy jakiejś tablicy, więc ciekawe, czy tam nie ma przypadkiem jakiejś mapy. No ale na razie muszę przejść tędy. Oj, tam już kogoś mamy.
Dzień. Oto spotyka pani osobiście piratkę Betty. Musi pani zapłacić, jeśli życie pani miłe.
Och nie, proszę! Nic nie mam! Jestem tylko biedną pokojówką!
Widzę, że słyszała pani historię o piratce Betty. O tych strasznych rzeczach, jakie robiła głupcom, którzy nie zechcieli oddać jej jakiegoś świecidełka czy sakiewki.
Miej...
Czekajcie, zobaczymy, co jest grane.
Litość! Nie rób mi krzywdy!
Może na początek odetnę ci nos?
Na pomoc! Proszę, pomocy!
A może wypiszę nożem swoje imię na twoim czole? Zrobię z ciebie ruchomą reklamę.
Pomocy! Morderczyni!
Dobra, nikt nie przychodzi. Co za banda tchórzy. Później spróbujemy jeszcze raz.
Co za... Jasny gwint, to była tylko pułapka. A już się zastanawiałem, czy nie zaatakować. Nieźle. Próbowali tylko nas wrobić. Dobra, jak tutaj ich załatwić, bo mamy aż trzech przeciwników. Ale tutaj to nieźle nas trollowali, co?
Coś tu potężnie śmierdzi.
Ten koleś akurat patrzy się w tę stronę, to niedobrze.
Ech, pieką mnie oczy.
Czekajcie, zobaczę sobie, przejdę tutaj. Dobra, ona tu idzie, to jest okej.
Nigdy się do tego nie przyzwyczaję.
No, bo tamten kurde zwraca uwagę. Kurczę, i na razie chyba muszę ich zostawić, a miałem zamiar po kolei obezwładniać, ale w takiej sytuacji może być problem jednak. Dobra, ona sobie tutaj teraz siedzi w tym miejscu. Jakby tak jeszcze odwrócić jej uwagę może, nie wiem. Czekajcie. Stawmy się zaraz za nią. I teraz szybka akcja.
Eee...
Dobra, tutaj ją ukryjemy.
Muszę wypłukać gorzałą cały pył z zeszłej nocy.
Tu za chwilę przejdę, ale jeszcze bym się wrócił na górę. Nie dam rady tak daleko, czekajcie.
Ciąg.
A, bo tutaj się odbijam.
Czuję smak tej ośluzy. Może baba ma rację i warto czasami umyć zęby.
Dobra, a więc tutaj mamy tą dwójkę, tak? Spróbujmy odwrócić uwagę. Dawno w sumie tego nie robiłem. Jeśli w ogóle.
Niech mnie ściśnie. Jest tam kto?
Dobra, tamtą załatwiłem. Teraz z powrotem na górę. I teraz szybko tym się zająć.
Zanim zauważy swoją koleżankę.
No chodź.
Dobra. I zwróćcie uwagę, że to są te wyjce znowu. Po raz kolejny mamy z nimi do czynienia. Ale dobra. Szybko i sprawnie sobie z nimi poradziliśmy. Oby tak dalej. No myślę, że tutaj będzie dobrze ich ukryć w tym miejscu. Tędy i tak nie przejdę. Dobra, zostawmy ich w takim razie tutaj. I ją jeszcze przeniosę. No i niech będzie tutaj, załóżmy. No i tutaj jest ta runa. Oprócz tego mamy bełty, pieczonego szczura, ale to jest akurat jedzenie, więc to mnie za bardzo w tym momencie nie interesuje. Tutaj jest kolejny budynek, będę to też sprawdzał. Jednak żeby zachować w tym wszystkim jakąś chronologię, no to postaramy się jednak zacząć od lewej strony i od tej runy. Więc zejdźmy sobie tutaj. Co to jest? Czy tu przypadkiem nie mamy do czynienia znowu ze sklepikiem? Oczywiście.
D- d- dlaczego zasłaniasz twarz? Czego chcesz? O, o, och, przepraszam. Proszę się rozejrzeć.
Już myślałem, że będzie robił jakieś problemy.
Wszystkie te cenne dzieła sztuki zamknięte w konserwatorium, gdzie nikt ich nie ogląda. Wielka szkoda.
No to znowu będziemy mieli okazję obrabować sklep, co? Ciekawe jak to zrobić.
Witam w sklepie. Wiesz, jest taka sprawa, że pewna ważna dla mnie osoba miała siedzieć w biurze z widokiem na cesarskie konserwatorium. Możesz tam przy okazji zajrzeć? Sam bym to zrobił, ale pozamykali ulicę. Wynagrodzę ci jakoś stracony czas.
Pomyślę nad tym.
Widzisz coś dla siebie?
Dobra, tym się też zajmę w takim razie. Wspólnik sprzedawcy zaszył się w biurze z widokiem na cesarskie konserwatorium. Więc to trzeba będzie też zrobić, zanim w ogóle zabierzemy się za obrabowanie tego sklepu. I mamy, pomóż sklepikarzowi, proszę bardzo. Czarnorynkowy handlarz w ogrodach Cyrii zapłaci za odnalezienie swojego zaginionego wspólnika. I tutaj trzeba będzie to miejsce przeszukać. No okej. Przydatna wskazówka na przyszłość.
Wejdź, zapraszam. Zawsze dobrze cię widzieć.
Patrzcie, tutaj kurde, napój magnetyczny, znaczy nabój magnetyczny, to może być e, ciekawe. Mam nowe plany.
Łańcuch błyskawic też dobra rzecz. Spróbujemy sobie wykupić pewnie jakieś ulepszenia, bo jeśli chodzi o sprzęt...
Krwiogzy są tu gorsze niż w jakiejkolwiek innej dzielnicy Karnaki. A kiedyś to była taka bogata okolica.
Jeśli chodzi o sprzęt, to nie będę tutaj niczego kupować, no bo jeśli uda mi się obrabować ten sklep, to wszystko sobie zabiorę bez większych problemów. A strzałek usypiających mam ile? Maksymalną ilość? Aha, dwóch nie mam. Dobra, na razie niech będzie tak, bo może coś znajdę. Chociaż z drugiej strony to tylko trzydzieści monet, więc zakupmy może.
Nie mam wątpliwości, że to udany zakup. A, chcesz planów lepszego uzbrojenia.
I właśnie, tutaj się chciałem zastanowić, co ulepszyć w dalszej kolejności.
Ech.
Tutaj były te ulepszenia pistoletu, całkiem ciekawe. Nabój magnetyczny, namagnetyzowany nabój chwilowo zakłócający działanie mechanicznych żołnierzy. To jest świetne. Nabój pancerny. Dobra, bierzemy to na pewno.
Mniemam, że nie muszę pakować.
Rozumiem, że jeszcze tych mechanicznych żołnierzy w takim razie spotkamy. Zobaczmy dalej. Pojemność kuszy. Mam ponad sześć tysięcy monet, więc naprawdę sporo. Ale na razie sprawdzam te ulepszenia, które mi się najbardziej przydadzą. Ulepszymy sobie może tą minę ogłuszającą, słuchajcie. Porażeni zostają też wrogowie będący obok głównego celu. Zobaczmy to.
Doskonały wybór.
Każda mina ogłuszająca działa o jeden raz więcej. No proszę. No to to weźmy sobie w takim razie, bo jak właśnie patrzyłem, jak działają te miny ogłuszające na mechanicznych żołnierzy, no to jedno użycie nie wystarczało, a tutaj jak o dwa razy więcej będzie działać, to może to by poskutkowało jakoś. A poza tym może też być na innych wrogów. Zasięg ostrzy sprężynowych. No tutaj akurat z tego nie korzystam, więc na razie sobie to odpuścimy. Aczkolwiek mam jeszcze pięć tysięcy monet, więc może jeszcze na coś się zdecyduję. To weźmy sobie tutaj nabój pancerny jeszcze. Chociaż nie wiem, czy wykorzystam, prawdę powiedziawszy, no ale zobaczymy. Celność pistoletu.
No tutaj można ewentualnie by sobie to poprawić ze względu na tych mechanicznych żołnierzy, w razie jakbyśmy mieli z tego skorzystać, ale też nie wiem, czy będę miał takie okazje. Szybkość przeładowywania kuszy. Wzmocniony bełt. To też raczej nie używam. Dobra, tutaj możemy sobie udostępnić kolejne rodzaje bełtów w sklepach. To też będziemy mogli nawet obrabować. Wyjący i żądlący, niech będą. Wiecie, i tak mam pełno pieniędzy, więc nawet zdecyduję się na te ulepszenia, których nawet nie wykorzystam za bardzo. Bo czemu by nie? Tutaj większe obrażenia zwykłych bełtów, czemu nie? A, jeszcze tutaj bełt zapalający, żeby był w sklepach, super. Większy promień rażenia, to też sobie weźmy. Sporo wydamy dzisiaj, ale no nie ma też co tak tego sobie trzymać. No to weźmy może też tą celność pistoletu ewentualnie. Czy tutaj jeszcze coś było? Albo zwiększona pojemność kuszy. Dobra, bierzemy. To nabojów też weźmy większy zapas. Bo ciągle nie mogę nic zbierać z tych naboi. Dobra, to to też bierzemy. Ależ dzisiaj wydaję pieniędzy. Naprawdę dużo. Na razie zostawmy, na razie zostawmy tyle, ile jest. Ewentualnie jeszcze tą celność pistoletu poprawię. Już zostawmy sobie jednak trochę jeszcze pieniędzy w zanadrzu, bo mogą się przydać z czasem, a tutaj tak czy siak jeszcze wrócimy.
Do zobaczenia. Proszę na siebie uważać.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? Drzwi oczywiście zablokowane do niego, a jak żeby inaczej.
Hmm? Prze- przepraszam, zamknięte. No dobrze, otwarte, ale proszę się pośpieszyć.
Patrzcie, tutaj tędy chyba można się dostać. Mamy łańcuch. Jakoś dostać się dołem, prawdopodobnie. No dobra, będziemy to sprawdzać na pewno z czasem, a póki co wejdziemy tutaj. Korzystając z okazji, że wyeliminowałem tych przeciwników wszystkich, to możemy teraz tu się już dostać. Jak to wygląda sprawa? Tędy nie wejdę. Ale będziemy wbijać coraz bardziej na górę. I tutaj jest już ta informacja Liama Berna. Więc super. Tutaj mamy wyjście, tak?
No, tylko że ja tu słyszę, kurde, przeciwników i muszę uważać.
Najgorszy możliwy przydział. Nigdy nic się nie dzieje.
No dobra, nie będziemy teraz tutaj wychodzić, powiem wam, ale warto zapamiętać, że tutaj można właśnie sobie jeszcze wyjść. Być może z tego kiedyś skorzystamy jeszcze, a na razie wejdźmy na górę. I interesuje mnie to, co znajdę w tym budynku. No tutaj raczej niespecjalnie coś znajdę.
Że dostaję podłe zmiany. Założę się o tygodniowy żołd, że to najgorszy przydział.
No i drzwi zablokowane oczywiście, kurde. Można też je ewentualnie zniszczyć. Tam na górze też kogoś mamy. Dobra, zajrzyjmy w takim razie sobie tutaj jeszcze. Mamy tam jakiegoś gościa.
Muszę się skupić na obowiązkach, zapomnieć o tym pocałunku. O, ten pocałunek. <laughs>
Dobra, jest też audiograf. No i właśnie ta informacja chyba jest zawarta w audiografie. Ale spróbuję dostać się jakoś od innej strony. No tutaj mogę teoretycznie to zniszczyć, ale być może znajdę jakiś klucz. Na pewno nie chcę tego niszczyć, bo wtedy bym obudził tamtego. I byłby problem.
Godzina zabita
Tak to możemy sobie przejść tutaj.
Powara. Wokół gniazda krwiogzów. Potworność.
Tutaj nic na górze też nie ma. Kurde, no trzech aż przeciwników. Dobra, najpierw przejdę sobie tędy.
Wie gość, jak rozmawiać z szefem. Co za dupą.
Zdaje się, że mamy informację kolejną w gazecie. Zamknięcie konserwatorium przedłużone. Przedstawiciel cesarskiego konserwatorium potwierdził dziś, że czas zamknięcia obiektu został ponownie przedłużony i nie wiadomo, kiedy nastąpi ponowne otwarcie. Brianna Ashworth nie była dostępna, nie mogliśmy więc poprosić jej o komentarz. Okej, ale chyba już to czytaliśmy.
Nie. Nikt. O!
I tutaj wychodzę bardziej po lewej stronie, tak? No, niezabezpiecznie jest tutaj. Czekajcie, może górą spróbuję. Dobra, czyli tutaj mamy tu dwójkę, a tu jest jeszcze ten jeden.
To jest ryzykowne, co ja teraz robię, bo ona się może w każdym momencie odwrócić. Okej, tutaj będzie dobrze na tym daszku ukryć tego strażnika. No i szczerze mówiąc, bym się też z nimi policzył, na wszelki wypadek, żeby tutaj nie było problemu. I teraz tak, mogę to zrobić chociażby strzałką usypiającą. Albo wiecie co? Wypróbujmy tą minę ogłuszającą. Skoro ją sobie ulepszyłem, to może to będzie miało jakiś sens. Zobaczymy. Oby się tylko nikt nie odwrócił. Rewelacja! Od razu dwóch poraziło. I patrzcie, jest... Każdy z nich jest nieprzytomny, więc to nie zabiło żadnego strażnika. A jednocześnie się ich pozbyliśmy, więc super. No proszę, tak więc y, zobaczyliśmy, jak skuteczny jest kolejny gadżet w tej grze. Będę starał się od czasu do czasu z tego w takim razie korzystać. Ja tutaj ich poukrywam, bo to jest, myślę, dobra miejscówka. Tutaj z dołu nikt nie zauważy przecież, jak oni sobie tu leżą. A jednocześnie nie będę ryzykował, że ktoś ich zauważy tutaj właśnie, w tym miejscu. Więc myślę, że w porządku rozwiązanie. Leżcie sobie, a ja tymczasem chciałbym się jeszcze tutaj rozejrzeć. Jest wejście jakieś na górę? Chyba nie za bardzo, tam to raczej już jest koniec lokacji tak naprawdę, nie mogę tam się wdrapać. Zobaczmy tym wzrokiem, czy jest tutaj coś, co mogę... A patrzcie, i tu jest wejście. Tu jest wejście do tamtego pokoju najprawdopodobniej, bo nawet widziałem coś takiego. To super. Czyli rozumiem, że to jeszcze oznacza, nie wiem, czy jak na zielono to, czy jeszcze jest to aktywne i tak tego zabrać nie mogę. O, widzicie, naboje do pistoletu teraz zabrałem, bo sobie zwiększyłem maksymalną ich ilość. W każdym razie, no z tego, co sobie wcześniej ulepszałem tę minę ogłuszającą, to wynika z tego, o, tu jest jeszcze przejście, wynika z tego, że ona jeszcze raz może być chyba użyta. No bo zwiększyłem o dwa użycia, więc w sumie trzy by były prawdopodobnie, ale z drugiej strony na zielono się świeci, więc nie wiem, czy to już się zużyło właśnie, czy jeszcze jest aktywne. No mniejsza z tym, i tak już raczej nikt w to nie wejdzie. Ciekawe, czy ludzie mogą to zauważyć i w związku z tym, czy przypadkiem nie mogą wszcząć alarmu, jeśli to zauważą. Użytkowanie wiatraka. A właśnie, no bo tutaj Tutaj mamy ten wiatrak, czyli moż-, moglibyśmy sobie wyłączyć ścianę światła, jak rozumiem.
Nie czyta. Co on myśli, że
To prowadzi do tamtąd?
zna wszystkie litery i nie tylko.
Zdecydowanie tak. O, tutaj jest y, mapka. Można by było sobie ją zabrać, tylko że ciągle jest tutaj jakiś koleś. Dobra, będziemy jeszcze o tym myśleć pewnie w kolejnym odcinku. Na razie dostańmy się tutaj. Mamy tutaj tego delikwenta.
Dodatkowe pensje. Pracujemy ciężej i pochodzimy z lepszych rodzin. To powinno być oczywiste.
Mam nadzieję, że on nie obudzi się, jak ja tutaj zejdę. Przyczółek rewidentów. Dobrze by go było i tak ogłuszyć. Lepiej nie ryzykować, że nas tutaj później wykryje, że nagle wstanie. W sumie to nie sprawdzałem, czy jest tutaj ktoś jeszcze, ale chyba jest czysto raczej. Dobra. I teraz pozabierajmy, co się da. Tutaj jedzenie, ale... A, bo to po drugiej stronie są te sole do kąpieli. Zazwyczaj zresztą jest to zawsze w łazience. W takim razie dostańmy się tutaj i zabierzmy piętnaście monet. A jest tu jeszcze parę fantów ciekawych. Formuła Addermire oczywiście bierzemy, a jak żeby inaczej. Naboje do pistoletu. I już mam maksymalną ilość znowu tych naboi. Tutaj w ogóle pistolet ukryty pod poduszką. Ktoś, widzę, chciał być zapobiegliwy, co? No ale najważniejsze rzeczy są tutaj. Proszę. sto pięćdziesiąt monet, o kurde, nieźle. No i mamy zakon wyroczni podzielony, kolejny artykuł w gazecie. Ale to też już widocznie czytałem, bo nie pojawiło się jako coś nowego. Tutaj jeszcze coś mamy. Notatka dla rewidenta. Rewidencie Ogburn, powinienem wrócić w ciągu kilku dni. Zbieraj dalej informacje o działalności Brianny Ashworth, nie zważając na ten dziwny list, który dostaliśmy od sióstr zakonu wyroczni Sculero. To do nich niepodobne, wydawać oświadczenie bez całkowitej pewności, a ja wiem, że mam rację co do Ashworth. Przeczucie podpowiada mi, że stanowi zagrożenie. Jednak mimo tego moim priorytetem są wyjce. Ten konflikt z Paolem może mieć ogromne znaczenie dla naszych wpływów w Karnace przez najbliższe lata. I patrzcie, o Paolo znowu była wzmianka. Jednak to nie są te informacje, których szukamy. Jasny gwint, tu jest pułapka.
Rozbrajamy i tutaj jeszcze. A tymczasem to sobie odblokujemy. No i jesteśmy po drugiej stronie, gdzie byliśmy wcześniej. Dobra. Odsłuchajmy w takim razie sobie ten audiograf jeszcze.
Brianna Ashworth.
Czekajcie, ja jeszcze tutaj sobie to odtworzę. Wicerewident Bern podejrzewa, że Brianna Ashworth wpływa na zakon wyroczni. Możliwe, że ma to związek z Orakulum, okultystycznym urządzeniem, o którym wspominał Anton Sokołow. Warto by było dowiedzieć się o nim więcej. Okej. Dowiedz się, jak Ashworth wpływa na wyrocznie. Przeszukaj cesarskie konserwatorium i odkryj... Aha, no dobra. A teraz sobie to w całości jeszcze odsłuchamy oczywiście.
Brianna Ashworth, kustosz cesarskiego konserwatorium. Przez pewien czas sądziłem, że ma jakieś powiązania z karnackimi kultystami. Dzieje się coś, czego nie rozumiem. Twarzą kongregacji są rewidenci, ale nasze siostry z zakonu wyroczni są równie ważne.
Jeszcze mamy mapkę.
Mówiąc najprościej, podejrzewam, że spotkało je coś złego. Zmienił się nieco rodzaj przepowiedni, widzę małe, lecz niepokojące odchylenia od tradycji. Jednak jeśli wypowiem tę wątpliwość publicznie, wrogowie z kongregacji oskarżą mnie o herezję.
Czy to możliwe, by Ashworth wpłynęła na zakon wyroczni?
No to ciekawe, będziemy się chcieli na pewno tego dowiedzieć. Czyli patrzcie, ja byłem wcześniej na dole, to było to wyjście tutaj. A więc już do tej mapki nie muszę nawet podchodzić, bo już mam ją. Ale tutaj mnie właśnie zainteresowało już wcześniej to przejście. Więc byśmy sobie to obadali jeszcze na koniec tego odcinka. No i dalszą częścią eksploracji będziemy się zajmować w następnych materiałach oczywiście. Bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że te lokacje są naprawdę spore, aczkolwiek coraz bliżej już tego cesarskiego konserwatorium, tyle tylko, że mamy przecież tutaj jeszcze chyba jakieś runy, czy nie?
I bez ich ciągłego narzekania.
Teoretycznie nie widzę. Tu jest ciągle ta runa. Gdzie były te runy wszystkie? Przecież tyle ich było. A tam są jednak. Ale patrzcie, tam jest jeszcze budynek do sprawdzenia. Więc to wszystko oczywiście będę sobie jeszcze badał.
Wypchnięto cię w okrutny świat. Nie masz nikogo poza kilkoma sojusznikami.
Dobra, to już akurat y, mówiła wcześniej cesarzowa.
Ściana światła znowu szaleje?
Nie. Był oficer techniczny i mówił, że działa normalnie. Spojrzał na ścianę, a potem sprawdził wiatrak. I wszystko dobrze. Czemu pytasz?
Strasznie wczoraj wiało. Myślałam już, że wiatrak się rozsypie. A ściana światła migotała i iskrzyła jak szalona.
Też widziałem, ale tran kosztuje krocie i kończą się zapasy. Poza tym wiatr jest nieprzewidywalny. Ale to i tak lepsze niż banda wyjców przedzierająca się przez punkt kontrolny z nożami.
Tak, coś w tym jest.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy tuż przed tą ścianą światła, którą w każdej chwili mogę wyłączyć w tamtym miejscu. No ale jeszcze trzeba będzie obadać ten budynek przede mną, więc tym się będziemy zajmować w następnym odcinku. A dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!